Dzień dobry, witamy Was w kolejnym vlogu. Tutaj mała księżniczka sobie leży, elegancka. <laughs> Cześć Nel, cześć Nel, witamy. Dzisiaj taka pani wiosna, powiedz, jestem, prawda? Taka pani wiosna jestem. Także słuchajcie, dzisiaj kolejny dzień. E, mamy dzisiaj, co my mamy dzisiaj? Niedzielę. I dzisiaj wieczorem już przyjeżdża tata. Tata będzie wieczorem, koło godziny dwudziestej przyjedzie. Także czekamy na tatę. Dzisiaj vlog o oczekiwaniu na tatusia. Dzień dobry, witamy się serdecznie. Bączku mały nasz. Okej, Gienuś, czyli iRobot skończył właśnie odkurzanie, także super. Ja za ten czas oczywiście zrobiłam obiadek, e, także spoko. E, zostawiłam na chwilę malutką na dole, bo sobie fajnie śpi, tam babcia, dziadek doglądają, Leoś też pobiegł szybciutko, e, teraz trochę pobiegać e, po ogrodzie i ja jak skończę, to do nich dołączę. Słuchajcie, moja ukochana stacja dowodzenia, przewijak, mm, bardzo się cieszę, go mamy. Co prawda zajmuje nam tutaj dużo miejsca, naprawdę dużo, y, ale dla kręgosłupa, dla przebierania malutkiej, to jest taka nasza, takie nasze fajne miejsce. Uwielbiam ją tu przewijać. Robimy tutaj poranną toaletkę, wieczorną toaletkę, także przewijak, z którego później robimy komodę, naprawdę świetna sprawa. I słuchajcie, przygotowuję się już powolutku do nagrania dla Was filmu właśnie pierwszy miesiąc życia Nel, co nam się sprawdziło i co polecamy w tym pierwszym miesiącu. Także taki filmik na pewno za jakiś czas na kanale się pojawi. Nie mówiąc już o tym, że historia porodu też czeka do nagrania. Dużo filmów mam w kolejce, także będzie, będzie, wszystko będzie. Tutaj tak, nasz przewijaczek. Tutaj mamy książeczkę, ona też sobie zawsze tutaj leży, dlatego że to jest książeczka, którą dostaliśmy tam przy okazji jakiegoś, jakiejś paczki, jak wychodziłyśmy z malutką ze szpitala. Także taka oto książeczka jest. <laughs> Jeszcze malutka, wiecie, nie obczaja. Chociaż myślę, że to jest od zera do dwunastu miesięcy, coś tam jej pokazuje. Mam nadzieję, że niedługo już będzie ją to naprawdę mega interesować. E, oczywiście ośmiornica, lampka, water wipes. Leoś przyniósł swoją lampkę, jeszcze jak był malutki, to miał ta lodowa lampka. Tutaj oczywiście jakieś tam rzeczy do codziennej pielęgnacji i oczywiście coś, co uwielbiamy, o czym na pewno opowiem, to są E, otulacze, pieluszki tetrowe, pieluszki bambusowe, muślinowe, to po prostu non-stop piorę, non-stop daję e, świeże, nowe, bo cały czas czy tam uleję, czy gdzieś tam, wiecie, coś jej z buzi wyleci, także e, na pewno e, świetnie się u nas sprawdzają. Dobra, jestem już na zewnątrz i słuchajcie, wczoraj się wam śmiałam, jak nagrywałam, że pada deszcz, że ten deszcz był potrzebny, a dzisiaj pogoda rewelacyjna. Pogoda jest po prostu przepiękna, ale tylko jeden dzień, bo cały tydzień później już ma być tak byle jak. Także korzystamy, siedzimy sobie na zewnątrz, e, na świeżym powietrzu. Leo się bawi, malutka śpi, także chwila relaksu. Korzystając z tego, że mam okulary, bo zawsze jak siedzimy tutaj pod namiotem i coś wam nagrywam, to mega mnie bolą oczy, nie wiem dlaczego. Tutaj chyba jakoś biały namiot, białe światło odbija się i po prostu bolą mnie oczy, więc korzystając z tego, że mam okulary, słuchajcie, moje urodziny zbliżają się ogromnymi krokami, wy pewnie jak już to oglądacie, to jestem już szczęśliwą trzydziestką, także tak, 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 czas pędzi naprawdę bardzo szybko i śmieję się, bo nie czuję się na tyle lat. Ostatnio też tak rozmawiałyśmy z mamą i mama mówi, że ona się nie czuje w ogóle na swój wiek, ja się w ogóle nie czuję na swój wiek, a zobaczcie, ludzie mają po dziewiętnaście lat, po dwadzieścia, są pełnoletni. Ja się śmieję, a my już trzydziestka, no po prostu stare dziady <laughs> praktycznie można już powiedzieć. Także słuchajcie, taka sytuacja. Eee, kolejna rzecz, którą chciałabym wam powiedzieć, to idziemy z mamą do Asi. Pamiętacie Asię? Asię, moją makijażystkę, która robi mi przepiękne makijaże. Asia y, ma swój salon i wykonuje tam hennę pudrową. I muszę wam powiedzieć, że ja absolutnie nic... O, pewnie mój mąż dzwoni, słuchajcie, że już wylądował. Tak, to był mąż, mąż już wylądował, słuchajcie, ale jeszcze kawałek drogi czeka go z Warszawy. Także powracając do ym, henny pudrowej, dowiedziałam się o tym w ogóle od Eweliny na rzęsach, jak byłam ostatnio, że Asia robi pudrową hennę i taka pudrowa henna utrzymuje się około dwóch tygodni na skórze, natomiast sześć tygodni na włoskach, więc razem z mamą jutro wybieramy się na hennę pudrową. E, zabieramy ze sobą malutką, także mm, z tego co Asia mówi, około godziny jedna osoba. Także weźmiemy cały ekwipunek, wszystko ze sobą i po prostu trzaśniemy sobie taką hennę pudrową. Pokażę wam, jak to wygląda, bo sama jestem ciekawa i powiem wam szczerze, że no nie wiem, pierwszy raz o tym słyszę tak naprawdę. Także dajcie znać, czy słyszałyście o hennie pudrowej, jakiś ładny kształt Asia nada moim brwiom, więc mega, mega, mega się cieszę. Więc jutro taki plan, jutro też jadę do mojego lekarza, do mojej kliniki, żeby sprawdzić, czy wszystko ze mną po porodzie ok. Jest już, słuchajcie, miesiąc, malutka skończyła miesiąc, także miesiąc po porodzie, najwyższy czas przejść się do mojego ginekologa, żeby sprawdził, czy tam wszystko, wiecie, ok jest ze mną. Także jutro lekarz, jutro jedziemy na hennę. Taki plan, taki plan, moi drodzy.
No dobra, słuchajcie, chciałam wam coś nagrać bez okularów, bo tak jakoś dziwnie mówić do was w okularach, e, ale no nie da się, po prostu tak oczy mdleją, tak oczy bolą, że masakra, więc jestem w okularach. E, muszę wam się przyznać do jednej rzeczy. E, mianowicie, moi drodzy, jak obejrzałam swój ostatni filmik przed zrobieniem rzęs, kiedy to nie miałam kompletnie nic na rzęsach, e, ani na powiekach, absolutnie nic, zero, stwierdziłam, że tak kurczę, jak nigdy nienawidziłam siebie, słuchajcie, bez makijażu oczu i jak na siebie spojrzałam ostatnio, to stwierdziłam, że wyglądam nawet młodziej bez rzęs. Porównałam sobie y, siebie przed rzęsami i po rzęsach i muszę wam powiedzieć, że przeżyłam kompletny, kompletny szok. Dlatego, że nawet spoko wyglądałam y, bez rzęs, więc jestem w totalnym szoku. Za co lubię rzęsy? Na przykład za to, że kiedy wstaję rano, wyglądam jak człowiek, nie muszę się ogarniać, nie muszę nic ze sobą robić, mam rzęsy, wyglądam na taką, wiecie, ogarniętą, więc to jest wielki plus. Rzęsy są naprawdę w tym bardzo, bardzo pomocne, szczególnie przy maluszkach, kiedy to, nie wiem, nie ma czasu rano, żeby zrobić sobie jakiś tam konkretny make-up. Ale o rzęsach tyle, o rzęsach to już jest inna bajka. Kolejna rzecz, jaką chciałabym wam powiedzieć, to to, że weekendzik mija bardzo, bardzo szybko, naprawdę szybko. Wczoraj w ogóle Krzysiek dzwonił do mnie na FaceTime, rozmawiałam z całą rodzinką w Londynie i muszę wam powiedzieć, że czas się dla mnie zatrzymał. Jak zobaczyłam chrześniaka Krzyśka, jak zobaczyłam kuzyn, kuzynki i kuzynów i w ogóle całą familię, to po prostu czułam się tak, jakbym była w Londynie i po prostu no nie mogła ze względu na malutką przyjść, bo, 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 bo nie. Także powiem wam szczerze, że trochę porozmawialiśmy razem i czułam się tak, jakbym była razem z nimi wczoraj na tej mm, uroczystości, na tej komunii. No naprawdę, naprawdę, tak jakby czas stanął i przez chwilę stwierdziłam, że kurczę, chce mi się jechać do Londynu na jakiś shopping, ale to chyba nie prędko, bo teraz wiecie, dwójka dzieci, no więc nie będzie aż tak łatwo. Zobaczymy. Coraz bardziej mnie kusi to, żeby gdzieś wybyć na wakacje we wrześniu, w październiku. Malutka już będzie na tyle takim fajnym bobo, żeby ją zabrać gdzieś ze sobą, ale to tak, bo wiecie, skaczę z tematu na temat, dlatego że mam chwilę, tak jak mówię, malutka śpi, Leoś gdzieś tam sobie biega um, w ogrodzie, więc skaczę z tematu na temat, bo później nie wiadomo jak może być. Um, więc rozmawiałam wczoraj z Krzyśkiem i czas pędzi po prostu jak szalony. Miesiąc za nami, malutka ma już miesiąc. Krzysiek pojechał na weekend, wydawało mi się, jakby go nie było, po prostu chwila, moment. I w takich momentach docenia się po prostu mężczyznę, że jednak ten mężczyzna jest potrzebny. I jestem wielką szczęściarą, że też mam takiego męża, który bardzo mi przy dzieciach pomaga. I bardzo, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Już Leoś też się taty nie może doczekać. Codziennie mnie pyta, gdzie jest tata, gdzie jest tata. Mówię, tata jest w Londynie.
Także już tutaj czeka, taki zadowolony e, i nie może się tatusia już e, doczekać. I też chciałabym pochwalić swoje dzieci, bo moje dzieci to naprawdę rewelacyjne egzemplarze. Absolutnie przez ten weekend nie były nieznośne, nie piszczały, nie krzyczały dużo, nie płakały. Także naprawdę z takimi dziećmi to można wszystko, można góry przenosić. Także pytacie mnie jak Nel, czy jest w zachowaniu podobna do Leosia? No i muszę wam powiedzieć, że tak, że jest. Póki co. Mam nadzieję, że to się nie zmieni, więc mówię to po cichutku, ale jest bardzo podobna do Leosia, jak był taki malutki jak ona. Mam nadzieję, że tak zostanie, bo Leoś był dzieckiem absolutnie bezproblemowym. Myśmy nie wiedzieli przy Leosiu, co to są kolki, e, co to są, wiecie, jakieś tam bóle brzuszka e, i te inne sprawy. Naprawdę, Leoś był wzorowy i mam nadzieję, że malutka też taka będzie. Ineczki jakie ładne, co?
Mamo, tam jest prezent.
No tak, jak zajączek był, to tam pochował prezenty, prawda?
O tam.
No. Za rok teraz pochowa.
Auć!
Idziemy na pomidorową. Raz. Dobra, kochani, wróciliśmy z ogrodu, zjedliśmy już obiadek. Leoś właśnie je pomidorową, ulubioną swoją zupę, którą nazwaliśmy Diabolo Pomidoro. Malutka też nakarmiona, leży sobie, jak ja się śmieję zawsze, że chilluje sobie elegancko i pewnie zaraz będzie jeszcze znowu troszkę spała. Także pobawię się trochę z dzieciaczkami w domku, zrobię trochę rzeczy na komputerze, no i będziemy czekać na Krzyśka. Wrócił tata i zobaczcie, jakie prezenty tutaj ma Leoś. Ja cię. No super. On mi po... On, wiesz, do kogo on jest podobny?
Do kogo?
Do ten samolocik do, z tej bajki z Super Wingsów.
No.
Podobny jest, no. Fajny. Fajny.
Tak.
Słuchajcie, właśnie testuję nowy sprzęt. Krzysiek przywiózł mi z Londynu wiele fajnych rzeczy, w tym nowy taki statywik do trzymania aparatu, bo tak jak wam mówiłam, zaraz pokażemy, bo tak jak wam mówiłam, ten już jest taki słaby, malutki.
No. Mama, teraz mamusiu o to.
Teraz to mam takiego kosiora, jest po prostu ogromny, a la selfie stick, a la gimbal, no ale patrzcie, jak mogę daleko fajnie kręcić, dużo rzeczy za mną pokazać, także co tu jeszcze przywiozłeś, telefonik jakiś? No, także słuchajcie, Krzysztof po prostu spisał się z prezentami. E, I najlepiej jak jest z nami. Tęskniłeś za nami, za rodzinką?
No oczywiście, nie mogłem wytrzymać.
No właśnie, no właśnie. Także jesteśmy już razem. No dobrze, my już czyściutkie, wykąpane, po kąpieli jesteśmy. Tak. <laughs> Także lecimy spać.
All through your curve. And how to fit into my world. Still the bad taste lingers and all my hair swirls. Now who, who you think you are?